W Katowicach właśnie otworzyło się wyjątkowe miejsce. Miejsce, w którym możesz się rozwijać i zdobywać kompetencje przyszłości. Miejsce, w którym coś dla siebie znajdą zarówno twoje dzieci, jak i ty sam. Step IT Academy to jedna z największych firm prowadzących szkolenia z informatyki na świecie. Znajdziesz nas na Alei Korfantego 2/2D, a dojedziesz do nas wygodnie rowerem, autobusem albo tramwajem. W Step IT przygotowujemy dzieci do zmieniającej się przyszłości. Skutecznie ciekawimy je światem komputerów i pomagamy bezpiecznie korzystać z możliwości XXI wieku. Dorosłym pomagamy się przebranżowić i znaleźć swoją ścieżkę. Prowadzimy kursy z grafiki 2D, z projektowania 3D czy z programowania. Jesteśmy dla Ciebie dostępni od poniedziałku do piątku w godzinach od 10 do 18. Przyjdź i porozmawiaj z nami, albo wejdź na stronę katowice.itstep.pl i zapisz się na bezpłatną lekcję. Nie warto czekać dłużej. Przyszłość jest dziś.